E, Witam wszystkich zgromadzonych w dzisiejszym odcinku klepanie kosy. Czyli pokażę Wam, nie wiem, może i widzicie, jak to mniej więcej się robi. Ja mam młotek i ostrą babkę i ją tu trochę porybie, będzie mnie lepiej kosić. Wiecie co, że to muszę jakoś... O tak o. Nie przewracaj się. Nie wiem, czy będziecie widzieć mnie, czy moje kolano. Dobra, bierze się i tak o, i delikatnie się stuka. Aby prosto na babce leżała. Ja tam za bardzo klepać nie umiem, ale w miarę tam ją sobie po, poprostuję, nie? Żeby można było jako tako trochę pokosić. Oczywiście teraz to się nie kosi, a ja i nie, nie bardzo do koszenia. A jutro wam pokażę, jak ona kosi z rana w rosę. Jak widzicie, pomaganie już sprawne. Tylko trzeba jeszcze ten ciągnik kiedy będzie pomalować. Ale to na sezon, po, po sezonie i w trzydziestce zrobić podnośnik. Ludzie umieją ty, y, klepać i na tępej babce. Ja tam za bardzo nie umiem. I tutaj to za bardzo ja nie umiem, tam aby ją trochę po, poribić.
Dobra. I jutro wam pokażę, jak kosi kosa. Kuba tutaj siedzi sobie, o, widzicie, i też będzie się uczył koso kle-, kosę klepać. Potem wam obsadzę ją i pokażę jutro. Z rana, jak się kosi. Ciągnik się prezentuje tak, jeszcze tutaj poustawiać trzeba zbieżność, ale zbieżność to ustawię, jak już trochę się wychodzi. Bo ze względu na to, że, że musi się po prostu się ułożyć siłownik. trzydzieści też mam wspomaganie.